Gdy 7 kolejek temu Barcelona straciła fotel lidera La Ligi, ich trener Quique Setien powiedział wtedy: spokojnie, Real nie wygra przecież wszystkiego do końca. A jednak wygrał i opowiem wam dzisiaj o tylu ciekawostkach na temat tego mistrzostwa Realu, że czachy będą wam dymić. Pośmiejemy się też trochę z Pereza, który odleciał mówiąc wczoraj, że Benzema zasługuje na złotą piłkę. Skomentujemy sobie także emocjonalny wywiad Messiego, w którym nie owijał w bawełnę i powiedział naprawdę szczerze. Dziękuję wam za wszystkie kciuki w górę oraz zaufanie w postaci subskrypcji i zapraszam do oglądania. Zaraz po wznowieniu rozgrywek po pandemii Real tracił do Barcelony 2 punkty, a teraz 2 miesiące później zdobywają mistrzostwo, mając aż 7 punktów więcej od Blaugrany. Gdy 7 kolejek temu Barcelona straciła fotel lidera La Ligi, ich trener Quique Setien powiedział wtedy: spokojnie, Real nie wygra przecież wszystkiego do końca. No to lekkie zdziwienie, panie Setien, ponieważ Real po pandemii wygrał wszystkie 10 spotkań, jakie rozgrywał. W zasadzie to w czwartek królewscy nie musieli nic, nie musieli nawet pokonywać Villarrealu, ponieważ Barca znowu się skompromitowała, przegrywając u siebie z grającą w dziesiątkę Osasuną. Jak powiedział kiedyś Sir Alex Ferguson, atakiem wygrywa się mecze, a obroną zdobywa tytuły. I tak właśnie było w przypadku Realu. Stracili najmniej bramek ze wszystkich drużyn w najlepszych europejskich ligach. Nawet mniej od Paris Saint-Germain, które przecież nie rozegrało sezonu do końca. Dla przykładu w ligowym meczu z Barceloną nie stracili ani jednej bramki. Messi i spółka ani razu w tym sezonie nie pokonali wielkiego Thibaut. No właśnie, Courtois to jeden z amuletów tego mistrzostwa. 34 mecze, 18 czystych kont i tylko 20 straconych bramek. Co ciekawe, to jedyny piłkarz w historii, który zdobywał mistrzostwo Hiszpanii z dwoma madryckimi klubami, zarówno Atletico jak i Realem. Jeszcze gdy Real tracił w tabeli 2 punkty do Barsy, bramkarz królewskich mówił, że ostatecznie to oni sięgną po tytuł i jak sam wspomina, został wtedy wyśmiany. Zostałem wtedy wyśmiany w Katalonii, mówili, że powinienem się zamknąć, ale w pełni wierzyłem w moją drużynę. Gdybym miał wyróżnić 5 kluczowych postaci i symboli tego mistrzostwa, byliby to Sergio Ramos, Benzema, Courtois, Zidane i Perez, od którego Bartomeu mógłby się uczyć, jak zarządzać klubem. Ciekawostką może być, że Real zdobył ten tytuł dokładnie w okrągłą 20. rocznicę objęcia prezesury w Realu przez Pereza. Ale żeby mnie ktoś źle nie zrozumiał, Real wcale nie zdobył tego tytułu indywidualnościami, tylko drużyną i szeroką kadrą. To niesamowite, że bramki dla Los Blancos w tym sezonie ligowym zdobywało aż 21 piłkarzy z szerokiej kadry. Jak się zapewne domyślacie, jest to rekord, biorąc pod uwagę wszystkie najlepsze europejskie ligi. Co najlepsze, drugim najskuteczniejszym zawodnikiem zespołu nie był Hazard, Gareth Bale czy Vinicius, tylko Sergio Ramos. Naprawdę niesamowite statystyki kapitana królewskich, zwłaszcza gdy zwrócimy uwagę, że miał 6 bramek więcej od kolejnego w klasyfikacji Casemiro i Kroosa. Można go nie lubić, ale w tym sezonie to po prostu piłkarz kompletny, nie tylko ostoja defensywy, ale i także egzekutor. Dla wielu z was może być to szokujące, ale kapitan królewskich ma więcej goli w historii La Ligi niż na przykład Ronaldinho, Diego Costa czy Neymar. Po wygranym meczu z Villarrealem Perez sam powiedział: Sergio będzie tu przez całe życie, jest czymś więcej niż tylko kapitanem. Najlepszym przykładem tego, ile Ramos dokłada w ofensywie, był ten jego rajd w ostatnim meczu, gdy sam wywalczył karnego, którego co ciekawe potem oddał Benzemie. Najpierw panowie chcieli się zabawić i wykonać jedenastkę z podaniem, ale gdy to nie wyszło, bo piłkarze za szybko wbiegli w pole karne, po prostu oddał jedenastkę swojemu koledze. Dlaczego to zrobił? Odpowiedź jest oczywista. Benzema do końca walczyć będzie z Messim o koronę króla strzelców La Ligi. Messi też zdobył bramkę i na kolejkę przed końcem Francuz traci do niego dwa trafienia. Okej, ja rozumiem, że był to super sezon w wykonaniu Karima, świetnie zastąpił Ronaldo, ale Perez chyba troszkę odleciał z tą złotą piłką. Nie widziałem, aby jakikolwiek zawodnik miał równie dobry sezon jak on. Powinien dostać złotą piłkę. Wszyscy nasi piłkarze byli bardzo dobrzy, ale on szczególnie. Wiadomo, że swój będzie promował swojego, ale bez przesady. Statystyki Benzemy nawet nie umywają się do tych Roberta. Nie wiem, może Perez popił coś przed tą wypowiedzią, ale żeby Benzema był brany pod uwagę w złotej piłce, musieliby chyba wygrać Ligę Mistrzów. Wracając do tego mistrzostwa, kto by się spodziewał, że Real wygra La Ligę w sezonie, w którym Hazard zdobył zaledwie tylko jedną bramkę. To też dobra wiadomość dla Chelsea, ponieważ w umowie był zapis o bonusie 12 milionów dla The Blues w przypadku, gdy Real wygra La Ligę. Było to 34. mistrzostwo Realu w historii i pod względem wszystkich trofeów wyprzedzili Barcelonę. Myślę, że kibiców królewskich bardziej ucieszyła w tym sezonie La Liga niż ewentualny triumf Champions League. W końcu w ostatnich latach zdominowali Ligę Mistrzów, a na krajowym podwórku tylko jeden tytuł w ostatnich 8 sezonach. Zresztą sam Zidane powiedział, ten tytuł smakuje lepiej niż zdobycie Champions League. Wiem, co mówię, ponieważ jako kibic Liverpoolu również bardziej cenię sobie w tym roku pierwszy od 30 lat krajowy tytuł niż Champions League, którą The Reds wygrali w poprzednim sezonie. Ciekawostką na temat Zidana jest fakt, że odkąd objął stery Realu, żaden inny trener nie zdobył tylu trofeów co Francuz. A przecież miał jeszcze 10-miesięczną przerwę od trenowania. Kibice Barcy muszą po prostu to przełknąć i przyznać, że Real zdobył majstra zasłużenie, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę wyniki obu drużyn po pandemii. Barcelona sama jest sobie winna, zaliczyli tyle wpadek, że to po prostu musiało się tak skończyć. Na przykład ta wczorajsza porażka z Osasuną była pierwszą porażką na Camp Nou w lidze od 11 listopada 2018 roku, gdy przegrali 3-4 z Betisem. Real wygrał ligę w drugim sezonie po odejściu Cristiano i aż boję się pomyśleć, jak Barca poradzi sobie, kiedy zabraknie tam Messiego. Ile czasu wtedy zajmie im powrót na szczyt. Leo wczoraj znowu nie wytrzymał i krótko powiedział, co myśli. Mówiłem, że z taką grą nie mamy szans na wygranie Ligi Mistrzów, ale to nie wystarczyło nam też do zdobycia Mistrzostwa Hiszpanii. W takim stylu nie wygramy nawet z Napoli, nie mówiąc już o reszcie.
Tam naprawdę musi być fatalnie, skoro nawet Messi leci tak ostro w swoich wypowiedziach. Ale to się ceni, żadnego owijania w bawełnę, tylko po prostu szczerość. W sumie to mu się nie dziwię, bo dwoi się i troi, ciągnie ten zespół do przodu, a to i tak za mało. Tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, tam potrzebne są wielkie zmiany. Same transfery, na które zresztą na razie i tak nie ma kasy, nic nie zmienią. W Barcelonie musi po prostu dojść do zmiany w zarządzie i pewnie też na stanowisku trenera. Setien sam wczoraj przyznał, że nie wie, czy poprowadzi Barcelonę po wznowieniu rozgrywek Ligi Mistrzów. Jak myślicie, czy Messi ma rację i nawet Napoli będzie dla nich dużym problemem? Zapraszam kibiców Barsy i Realu do dyskusji w komentarzach. Jeżeli odcinek się spodobał, pamiętaj o kciuku w górę, a każdego, kto jeszcze tego nie robi, zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ finałowa faza Champions League coraz bliżej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!